Moi drodzy, przypominam Wam o trwającej zbiórce pieniędzy na produkcję filmu instruktażowego Jak pomóc cukrzykowi. Zapraszam Was do wsparcia tego projektu. Kiedy zachorowałem na cukrzycę i leżałem w szpitalu, dowiadywałem się, czego mi od teraz nie wolno, a co powinienem robić częściej. Słuchałem więc o diecie, o sporcie, o powikłaniach cukrzycy, o tym, jak mierzyć poziom cukru, jak podawać insulinę, jak podnieść i jak obniżyć poziom cukru i to wszystko w ciągu jednego tygodnia. Nic więc dziwnego, że po wyjściu ze szpitala wpadłem od razu w wir pracy nad swoim stylem życia. Uświadomiłem sobie, że do tej pory na wiele spraw zwyczajnie nie zwracałem uwagi, a od teraz muszę. A przynajmniej tak wynikało z tego, co mówiono mi w szpitalu. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami następującym tematem. Powiem Wam o 5 rzeczach, które przestałem jeść po diagnozie cukrzycy. Każde z tych wyrzeczeń ma jakąś historię, miało swoje podłoże i w pewien sposób każde z nich ewoluowało w czasie. Zapraszam Was na film, wszystko w nim wyjaśniam. Pierwszym produktem, o którym chcę powiedzieć, jest chleb. Przestałem go jeść stosunkowo niedawno, bo jakoś ze 2 lata temu, więc nie zaraz po diagnozie. Wszystko wzięło się od tego, że chciałem spróbować śniadań białkowo-tłuszczowych, więc wówczas przeważały u mnie jajka, wędliny, awokado i orzechy, czy na przykład tatar. Tak, jadłem tatara wołowego na śniadanie, bo lubię. I skoro nie potrzebowałem chleba na śniadanie, to kupowałem go rzadko. Przez co po jakimś czasie na kolację też nie jadłem chleba. Generalnie jadłem wtedy bardzo mało węglowodanów, głównie pochodziły one z kasz, makaronów, owoców i płatków owsianych. Z jednej strony wyszło mi to na dobre, bo do śniadania przyjmowałem bardzo małe ilości insuliny, nie było też gwałtownego wzrostu cukru, było też bardzo małe ryzyko hipoglikemii po śniadaniu, nawet jeżeli miałem po nim jakiś wysiłek. Jednak problem pojawiał się na przykład, kiedy zbyt późno wstałem. Wtedy hormony brały górę, cukier rósł, dawka korekcyjna insuliny i insulina do posiłku niezbyt dawały radę, no i kończyło się wysokim cukrem. Poza tym przeliczyłem sobie ilość spożywanych kalorii i przez brak chleba wyszło mi nie dość, że za mało węglowodanów, to w ogóle kalorii. Więc wróciłem do jedzenia chleba i jem go teraz mniej więcej 200 gramów dziennie. O tym, jak wybrać dobry chleb, nie będę już mówił w tym filmie, bo zrobiłem to w wywiadzie z doktor Anią. Odnośnik do tego filmu powinien teraz Wam pojawić się w prawym górnym rogu. Po diagnozie cukrzycy przestałem całkowicie jeść fast food. Jakikolwiek, czy to frytki, pizza, kebab czy burgery. Uznałem po prostu, że jest to jedzenie niezdrowe i jako cukrzyk powinienem unikać go jak ognia.
Na dodatek, na początku choroby byłem jedynie na penach z insuliną, a nie na pompie, tak jak teraz. I wówczas byłoby mi trochę trudniej ogarnąć poziom cukru, jedząc duże ilości tłuszczu, no jak to zwykle przy fast foodach bywa. Dochodziło jednak do takich sytuacji, gdzie byłem na przykład ze znajomymi w mieście, trochę nam się przedłużyło, więc poszliśmy na przykład do Burger Kinga. I wszyscy coś jedli, tylko nie ja. I to nie było zbyt mądre, bo zwyczajnie się głodziłem, a to też nie jest zdrowe. Więc po czasie wiem, że mogłem sobie na coś pozwolić i nic by mi się wtedy nie stało. Teraz mam bardziej liberalne podejście do takiego jedzenia. Zresztą mówiłem o tym w innym filmie, który znowu Wam się pokażę w prawym górnym rogu. Trzecim produktem, którego przestałem całkowicie używać, jest sól. W szpitalu dużo słyszałem o ryzyku powikłań sercowo-naczyniowych w związku z cukrzycą. I była oczywiście mowa o tym, żeby ograniczyć ilość spożywanej soli. Nie chcę w tym filmie za bardzo rozwodzić się nad szkodliwością soli, ale generalnie jej nadmiar szkodzi również osobom bez cukrzycy. Uświadomiłem sobie jednak zaraz po diagnozie, że tak naprawdę do tej pory podchodziłem trochę bezrefleksyjnie do swojej diety. Po diagnozie zacząłem czytać etykiety, analizować składy i zobaczyłem, że tej soli w produktach jest bardzo dużo, więc po co dosypywać ją jeszcze? Przestałem solić takie rzeczy jak makaron, ziemniaki czy kaszę. Uważam, że to bez sensu, bo smak jest nadal taki sam. Polecam Wam spróbować. Zamiast soli używam sporej ilości różnych przypraw i w sumie coraz częściej odkrywam jakieś nowe smaki, więc polecam Wam zrobić sobie taki porządny detoks od soli i zobaczyć, może zaczniecie troszeczkę inaczej czuć różne smaki. I jeszcze zanim przejdę dalej, mała prośba, jeżeli ten film Ci się podoba, to koniecznie zostaw pod nim łapkę w górę, a jeżeli jesteś tutaj nowy, to subskrybuj kanał Nie Słodzę i kliknij dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Lecimy dalej. To chyba wydaje się dość oczywiste. Ktoś ma cukrzycę, no to nie je cukru i słodyczy. Na początku po diagnozie nie jadłem prawie nic słodkiego. Trochę ze strachu, a trochę z niewiedzy, bo zrezygnowałem i z ciast, i z owoców. To, że moim zdaniem owoce powinniśmy jeść często, to już Wam mówiłem, więc nie będę się powtarzał. Zaraz po diagnozie podszedłem jednak do tematu jedzenia słodkich rzeczy zbyt rygorystycznie, bo nie tykałem niczego słodkiego poza sokami i wafelkami przy niskim poziomie cukru. Wtedy to wręcz czekałem, aż mi cukier spadnie, żeby w końcu móc zjeść coś słodkiego.
Chris, I think you've had too much sugar cereal.
I think I haven't had enough!
Teraz po latach wygląda to całkiem inaczej, bo jem sporo owoców, Ciast raczej unikam, chyba że mam dokładnie policzone kalorie, no to wtedy zjem sporo, ale słodycze takie jak batony białkowe jem kilka razy w tygodniu przed treningami. Mam kilka swoich ulubionych i one sprawdzają mi się bardzo dobrze przy utrzymywaniu odpowiedniego poziomu energii i cukru podczas całego treningu na siłowni. Poza tym ja jem dość sporo gorzkiej czekolady. Na koniec mam dla Was coś, co Was pewnie zaskoczy. Kiedy zachorowałem na cukrzycę, przestałem całkowicie używać masła. Jakiegokolwiek. Tak, jadłem suche pieczywo, bo jeszcze wtedy jadłem pieczywo normalnie. Masła przestałem używać, bo pomyślałem sobie, że to w sumie bez sensu. Jak dobrze poszukamy, to znajdziemy taki chleb, który sam w sobie smakuje dobrze. A dodawanie do niego masła to tylko jedzenie większej ilości tłuszczu, więc po co? Tak więc, tak jak w przypadku soli, doszedłem do wniosku, że czas zastanowić się nad tym, co ja właściwie jem. Co myślicie? Chyba każdy ma jakieś przyzwyczajenia, nad którymi zwyczajnie się nigdy nie zastanawiał. A może warto coś zmienić? Aktualnie ja już jem masło, teraz mam w ogóle taki okres, że staram się jeść jak najwięcej kalorii, więc masło jest mile widziane, ale moja abstynencja od masła trwała dobrych kilka lat. A teraz dajcie znać w komentarzach, z jakich produktów Wy zrezygnowaliście zaraz po diagnozie cukrzycy. W ogóle dajcie mi znać, czy ten temat Wam się podoba, bo mogę też zrobić film o tym, co zacząłem robić czy jeść po diagnozie. To fajny temat, myślę, że dla każdego diabetyka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o zrzutce, o łapce w górze i o subskrypcji kanału Nie Słodzę. A najważniejsze to, żebyście dbali o siebie i o swoje cukry. Trzymajcie się ciepło. Cześć!